Teraz zobaczcie, jaka idzie ciekawa trumna.
To my, Polacy! To my, to my, Polacy!
Jest bardzo dużo ludzi, którzy nie boją się zadawać pytania, którzy są zmęczeni tym, jak jesteśmy traktowani. Jeżeli chcecie, to zapis całej transmisji z marszu możecie znaleźć na moim profilu na Facebooku, który się tajemniczo nazywa Włodzimierz Pawelec. Naprawdę jest bardzo dużo ludzi, którzy mają dość tego, co z nami robią i którzy nie dają się oszukiwać i omamiać i którzy chcą zadawać pytania. Cała transmisja jest na Facebooku, później jak mi się uda, to przerzucę też tutaj, żeby ci, którzy nie korzystają z Facebooka, również mogli zobaczyć, co tu się działo, jaki był czat. Pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia.